Dzisiaj, kochani, przy pięknym wiosennym słońcu i niedzieli romantycznej przyszła pora, by zaprezentować efekty moich robótek. O, myślę, że takie muszę pokazać. Więc to jest pompon, który zrobiłam dla Jasia. Widzicie? On nawet się naturalnie kręci. Może być... Mam i dzięki pomysłom, które u Was zostałam i swoich, mam kilkanaście pomysłów, do czego one mogą być wykorzystywane. Robi się to szybko. Naprawdę, ten to zajęło mi może 3-4 wieczory. On jeszcze musi być tak wyrównany, te niteczki poprzecinane, a ja niestety tego nie mogę zrobić, bo jedyne tutaj nożyczki do tego się nadające są na prawą rękę i takie, wiecie, wyprofilowane, ja nie mogę nim pracować. Ale dzisiaj córka pani przyjedzie i mi pomoże, tak wygląda. A drugi już całkowicie go obmyśliłam i zaprojektowałam. Nazywa się Chmurka i jest dla prawnuka mojej podopiecznej, a jej rodzice lubią takie właśnie jasne, pastelowe, delikatne, szaro-białe kolory i wszystko. Więc dla niego będzie taka. I ta była z założenia chmurką, nazwałam ją, że jest takich grubych, wiecie, mięsistych włóczek i właśnie miała być taka bardziej... Ta jest super twarda, tym <laughs> można grać w nogę. Właśnie syn pani mi mówił, że jak oni byli mali, to w nogę grali. I mam też masę pomysłów, bo jak widzicie, ja opracowałam już jakby jak tu pracować, uzyskiwać różne wzory. To nie jest takie przypadkowe, jak ten pierwszy, co wam pokazywałam. Bardzo mnie to wciągnęło. Jest to mega relaksujące i takie bardziej jeszcze odrywające niż robienie na drutach czy szydełkiem, bo tu nic nie trzeba liczyć. Tylko się jedzie i nawija, wiecie, na kółko, a już znalazłam, że są przyrządy do robienia tego. Więc moja <laughs> przyszłość w pomponach. Materiał tanio z taniochów, bo i w taniochach sprzedają jakieś tam, wiecie, swetry, no ale muszą być takie robione. No ale to nie jest takie problematyczne dla mnie. Tak wyglądają dwa. I bardzo to efektownie uważam wygląda, jakbym chciała... O, tam słuchawki leżą, chuj. Jakbym chciała mieć stoisko z tym, czy coś takiego, czy zdjęcia. Jest to mega efektowne. A taki pomysł wam jeden powiem, to jak noszą te takie z mysich psit futerka, wiecie, przy torebkach, takie coś robić, wiecie, tak ja z kolorami to umiem pracować. Więc tak to obmyśliłam.